Witajcie w moim pierwszym filmie pod tytułem The Migh Quset fot Epic Loot. Co dzisiaj właśnie zagramy, przedstawię wam, jak się gra i inne rzeczy. Może najpierw zaczniemy od prezentacji zamku, a potem jakąś walkę stoczymy. Dopiero jeszcze. Tu mamy oczywiście, to są nasze kopalnie. Możemy zbierać, mamy cztery, tutaj dwie i tutaj dwie. Tutaj mamy ten pokoje, które naszej wyspy. Tu mamy kopalnie nasze. Tutaj możemy ulepszać nasze pułapki. Tutaj mamy te nasze, możemy ulepszyć nasze, yy, nasze ten, no, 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 potwory. Tutaj możemy stawiać właśnie nasze potwory i nasze pułapki. Nie możemy, nie ma miejsca, niestety. W następnym możemy ten, właśnie nie wiem, czego jest, więc nie powiem. Tu mamy pety, tu mamy nasze maski, a tutaj mamy wygląd pokoi wyspy. Tu mamy kuźnię, tu możemy ten bronię, zbroję, naszyjniki, ja tu nie wiem. Tu mamy do potionków, żeby tylko pokażę wam, macie tam mamy sześć, nie wiem, jeden. No tu mamy ten nasz ekwipunek, widziałem, pokażę, taki, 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 taki. Dosyć, no, dosyć mocny jak na jedenasty poziom. Dobra, jako czterdzieści. Teraz może wam pokażę, jak się atakuje. Tylko macie no, jakby wyjaśnione dokładniej, tak szybko. Dobrze, to może tego zaatakujemy sobie. No nie, bo tu ma obrony bliżej do tego dwunastu. Ten. Dobra, takiego zaatakujemy. Jeszcze nie i tam tym kaskiem. A to go. Kupimy Mark dwadzieścia pięć. Fajne widoki, patrzcie tutaj. Dobra, go, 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 go. A tu mamy te bomby. Jak tu mamy level? O, co to jest? Ile was tu jest? Dobra. Kurde. Ej, sporo ich. Jeszcze tylu nie widziałem.
Ło, ale mnie zabili. Trzeba się nie dopowiedzieć dobrze. No patrzcie, ile ich jest tutaj. O kurde. Mogę go nie atakować nawet. Czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. O, i snajperowali. Ja pociągam się. No chodźcie. Ło, co to było? Jeśli nie ten guzik klikłem. Ja wiem, przegramy specjalnie, bo tak nie mamy szans. Kurde, jeszcze mi się postać zacięła. Tak nie mamy już większych szans. Bo ich tak nie zabije. No chodźcie. Dawid, nie daj, nie daj, tylko. What? Jeszcze tam mi przyszedł tutaj. No idę. Damy dwie. Dobra, to zaatakujemy może jakiegoś słabszego. Kurde, mocny był, naprawdę. To może zaatakujemy y, komputer. cztery tysiące. Zobaczymy. Czy jest mocny, czy nie jest mocny. Dobra, lecimy. Oby byli jakieś słabi. Jakie dziesiąte levele. O fuck. Jesteś mocny. No biorę jeszcze to. I nie są takie mocne. To może teatr my chyba zrobimy sobie. O, dobra, to ten. Wow, ale nawalam, a nic nie robi. Kurde, teraz tutaj dwóch ma. Nie wiem, czy tam się przejść da. Czy nie da się przejść. Da się, dobra, tutaj się da. Idziemy tutaj. Tego zrobimy. Teraz się zacięło znowu. Dobra, lecimy do następnego pokoju. Tutaj trochę ich jest. Kurde, jakiś super ataku użyjemy. No dobra. O. A nie, kosili.
No dobra, jego poświęcimy. Tu może zostawimy. I jeszcze nie walą. I ja mam ataku tego, jak mi się skończy. Się kończy. Teraz się zregeneruję i wyślę się potionkę. No już teraz się korzystać na mnie. Coś złego. O, fuck. Teraz lecę tam daleko jest lepiej. No to jeszcze. Kurde. Ja będę teraz. Widzicie? No to jeszcze mi się coś nie zabił. Dobra. Gdzie się ktoś jeszcze zabawi? No dalej, chodź. A walczyć z nim. Rozprawimy się z tym bossem. Ło, ale mnie wyrzuciło. Ło, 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 ło. I w końcu tego. Przepraszam, ale jestem chory. Oj. Można tych pasów nie zabiję. Zaraz nad nim i zrobimy. Mocny ten boss. No i dwa razy raz się Ja będę tego bossa chyba zabiję. Dobra, daj. Dobra, dedną. Teraz tego I wygraliśmy. No i chyba jedna walka. Nie była długa, ale bardzo mocni byli na mnie. Sytuacja nie sytuacja. No a to będziemy kończyć. Tu właśnie sobie wam pokażę, jak ten przykład. Trzy łapki dostanie pięćdziesiąt, a się więcej to nie ten tylko pięćdziesiąt, to jedno też pięćdziesiąt, a ja trzy, dobra, ale fajnie było. I tym sposobem jeszcze wam, jeszcze wam pokażę, jak zostałem. No lepsze nawet. Mm. siedemdziesiąt. Tu doszło.
Dobra, to chyba zaraz skończymy, tylko jeszcze wam pokażę, jakie to są rzeczy. Widzicie, na późniejszym lidera, to nie pokazałem. To jeszcze sobie poza nagraniem sprawdzę, czy warto. I tego, no to teraz zakończymy. Jeszcze pozbieram tylko już przy was. To będzie już koniec. Czekajcie na następną, na następny filmik z tej serii. Pojawi się niedługo. Hmm, trzy dni się powinno pojawić. No to teraz was żegnam. Do następnego odcinku. Narka.